7 drobnych, lecz niebezpiecznych błędów początkujących motocyklistów i nie tylko.
Numer 1. Patrzenie w kokpit. I może to być dla Was zaskoczenie, ale sezon 2022 był moim pierwszym pełnym sezonem motocyklowym. Po Ducati Monster widać drobne ślady wojny, ale ja jestem cały. Dla mnie po przejechaniu się kilkoma nowoczesnymi motocyklami największą pokusą było patrzenie w wyświetlacz biegów.
Zamiast patrzeć przed siebie, tam gdzie właśnie chcemy pojechać, to skupiamy się na tym, jaki mamy zapięty bieg, ile mamy obrotów albo jaką mamy prędkość, bo w końcu wjechały tak wysokie mandaty, że lepiej tej prędkości nie przekraczać.
Jadąc w sznurze samochodów nie musimy co 30 sekund zerkać na prędkościomierz, żeby upewnić się, że nie przekraczamy dozwolonej prędkości. Ja osobiście jestem zadowolony z tego, że na pierwszy motocykl wybrałem Ducati Monster, który ma analogowe zegary, nie ma wyświetlacza, nie ma wyświetlacza biegów. Jego silnik w za niskim zakresie obrotów pracuje bardzo szorstko, a w wysokim nie ma z kolei mocy. Uważam, że to rozwija mnie jako motocyklistę, bo skupiam się faktycznie na technice jazdy, na jeździe na odpowiednim biegu i staram się jednocześnie nie zerkać co chwilę na obrotomierz.
I tutaj warto jeszcze dorzucić temat, że bardzo często na swoich motocyklach montujemy telefony, bo potrzebujemy nawigacji. Pamiętajcie o tym, że jeśli mamy interkom i mamy telefon, to można to połączyć i wszystkie komunikaty z nawigacji słyszeć w naszym interkomie i nie zerkać co 3 minuty na to, gdzie powinniśmy pojechać i kiedy skręcić.
Podczas swojego pierwszego sezonu bądź zaaferowany tym, co się dzieje dookoła, a nie tym, co się dzieje na zegarach.
Numer 2. Zapominanie o zapięciu kasku.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, komu nigdy się to nie zdarzyło.
Tak, nawet ja mam często coś takiego, że jak nagrywamy, nawet ja, jak zaczynamy nagrywać nowy motocykl i wiadomo, trzeba przy tym motocyklu, a tu GoPro zmienić, a to coś pogrzebać, a to coś porobić, a to zobaczyć, co tam ciekawego w tym motocyklu jest i za którymś razem, jak się zatrzymuję, to zdarza mi się to, że nie zapinam kasku.
Nawet petit, no <laughs> nawet. Z reguły o tym, że nie mamy zapiętego kasku, przekonujemy się przy prędkości 40-50 na godzinę, kiedy coś nam zaczyna trzaskać po skorupie. <laughs> I nie jest to przyjemne uczucie.
Tak.
W tym momencie trzeba faktycznie znaleźć bezpieczne miejsce, żeby się zatrzymać, ściągnąć rękawice z reguły, klik i gotowe.
I tutaj warto też zaznaczyć to, że jeśli mamy zapięcie mikrometryczne, to je dobrze dopasujmy, żeby faktycznie, kiedy zapniemy ten kask, żebyśmy czuli, że wszystko jest ok i na swoim miejscu. W przypadku podwójnego D jest troszkę inaczej, mimo wszystko zawsze ten kask mocniej dopinamy i powinniśmy go wtedy dobrze czuć na głowie. Przynajmniej ja tak mam i właśnie częściej mi się zdarza zapominać w przypadku zapięcia mikrometrycznego niż podwójnego D.
Punkt numer 3.
Jazda z otwartym wizjerem. Wiem, że jest to dość kontrowersyjne umieszczanie tego wśród listy niebezpiecznych błędów, ale jednak.
Tak, bardzo często bywa tak, że jak jest gorąco na dworze, to mimo wszystko uchylamy ten wizjer, żeby więcej powietrza wpadło do środka. Poza powietrzem może też wpaść jeszcze parę innych rzeczy, które niestety, ale mogą spowodować, że po prostu dojdzie do jakiegoś zdarzenia, wypadku czy czegokolwiek na drodze. Sam zresztą miałem taką przygodę, że wpadła mi po prostu osa do środka.
Dla mnie najbardziej obrazowym przykładem jest anegdotka naszego znajomego Marcina ze szkoły High, który będąc instruktorem jazdy i jeżdżąc po mieście w ramach kursu, wieczorem zauważył, że oko zaczyna go strasznie boleć. Okazało się po wizycie u okulisty, że w oku, w gałce ocznej utkwił mu opiłek metalu, który trzeba było usunąć, a który w gruncie rzeczy groziłby utratą wzroku. Od tamtego czasu Marcin jeździ z otwartym wizjerem, ale jeżeli już to robi, ma zawsze opuszczoną blendę.
Wiemy o tym, że wizjer uchyla się z kilku powodów. Między innymi dlatego, że przy takiej temperaturze jak jest teraz, czyli jakieś 5, może 10 stopni, paruje nam wizjer. Jest na to rozwiązanie Pinlock. W przypadku, kiedy jest gorąco, otwieramy ten wizjer, żeby mieć więcej świeżego powietrza w środku. Na to rozwiązanie też jest proste, szukajmy kasków z dobrą wentylacją i zwracajmy uwagę na to, że jeśli mamy bardzo wysoką szybę w naszym motocyklu, to to powietrze i tak do nas nie dojdzie. A jeśli już faktycznie otwieramy ten wizjer, to chociaż zamknijmy blendę, żeby chronić nasz wzrok.
Punkt czwarty. Nietrzymanie dwóch palców na klamce hamulca. Jest to rzecz, na którą zwrócą nam uwagę w dobrej szkole nauki jazdy, że zawsze warto trzymać dwa palce na klamce. Raz, że jest to bezpieczniejsze, bo zapewnia szybszy czas reakcji. Dwa, jest to w gruncie rzeczy wygodniejsze.
Ja jestem już tak nauczony tych dwóch palcy na klamce hamulca, że nawet jak jadę po autostradzie i przede mną nie ma żadnego samochodu, nie będę musiał nagle hamować, to i tak cały czas trzymam te palce. Kiedy na przykład jest zimno i mam grzane manetki w motocyklu, kładę dwie dłonie pełne, żeby sobie ogrzać moje kochane paluszki, to i tak po jakimś czasie zaczyna mi tego brakować i tak te palce wykładam na klamkę. 5. Hamowanie awaryjne.
A konkretnie brak strachu przed wciśnięciem hamulcy w odpowiednim momencie.
Tak, bo kiedy już się rozpędzimy, odkręcimy tą manetkę do końca, to w danym momencie wypadałoby się zatrzymać. A czasami to zatrzymanie musi nastąpić nagle, bo ktoś nam wyskoczył, bo ktoś przed nami nagle zahamował lub zdarzyła się jakaś inna, trudna sytuacja po prostu na drodze. Jeśli chodzi o to hamowanie awaryjne, podobnie jak w przypadku tych dwóch paluszków, powinniśmy się tego nauczyć w szkole jazdy.
Tak, hamowanie awaryjne jest jednym z zadań egzaminacyjnych na prawo jazdy kategorii A, ale mimo wszystko, i nie ma w tym nic dziwnego, nie ma w tym żadnego powodu do wstydu, każdy z nas ma opór, żeby w krytycznym momencie użyć Pełnego potencjału swojego motocykla i swoich hamulcy.
Szczególnie jeśli nie mamy ABS-u.
Tak jak w tym motocyklu. Czułem, jak mi się uślizgnął przód w trakcie sezonu. Było to zaskakujące uczucie i warto je poczuć, tak? To warto poczuć, jak to działa. To nie były duże prędkości na szczęście, ale faktycznie ktoś wjeżdżał, ktoś wyjeżdżał z zakrętu i wtedy przydało się użyć mocniej hamulca.
Tak, ja szczególnie polecam osobom, które mają ABS w swoim motocyklu i podczas nauki jazdy może nie było na to czasu, może szkoła nie za bardzo chciała. Warto swój nowy motocykl wyposażony w ABS, po raz kolejny powtarzam, zabrać na jakiś wolny parking i kilka razy popróbować hamowania awaryjnego na motocyklu.
O, pięknie!
Tak, zrobić to z 20 na godzinę, 30, 40 i sprawdzić, jak motocykl się zachowa, zanim dojdzie do danej sytuacji, bo wtedy czasami może być po prostu już za późno. Nie przejmujcie się glebami i paciakami, bo każdy prawdziwy motocyklista miał kiedyś glebę.
A.
Jak się nie wywalić, to się nie nauczysz.
Zabójczy błąd numer 6. Nie muszę się ubierać, to blisko.
Niebezpieczeństwo czyha praktycznie na każdym kroku. Nawet jadąc po przysłowiowe bułki do sklepu można mieć jakiegoś paciaka.
Ja się o tym przekonałem na naszym parkingu pod firmą, kiedy wsiadłem na pitbike'a i rozpędzając się do prędkości pewnie 20 km na godzinę, zahamowałem przodem na piasku, wywaliłem się, naderwałem więzadło w kolanie. W tym sezonie miałem pewnie z 20 gleb na pitbike'u, na torze, przy różnych prędkościach, na hali. W pełnym kombinezonie wstawałem, nie było mi dosłownie nic.
Więc pamiętajcie, ubrania są potrzebne.
Ja traktuję ubrania motocyklowe jako pewnego rodzaju wizytówkę i wyznacznik mojego profesjonalizmu. Jest to niebezpieczne, ryzykowne hobby, dlatego warto przewidywać zawsze najgorszy scenariusz. Ubierajcie się na motocykl.
Punkt siódmy, ostatni, nie muszę być pierwszy.
Ustawiasz się na światłach na pole position, za tobą stoi sznur samochodów, zapala się zielone światło, odkręcasz, bum, motocykl zgasł. I nie jest to problem w momencie, kiedy za tobą stoi osobówka, ktoś się może trochę pośmiać albo powkurzać. Problem jest, kiedy za tobą stoi na przykład tir.
Tak, i cię nie zauważy i ruszy. To się może po prostu dla ciebie źle skończyć. Więc nie warto zawsze pchać się na ten początek. I w drugą stronę tutaj bym dodał coś od siebie, kiedy jedziemy z całą ekipą i chcemy naprawdę sobie trochę, to warto być na końcu, bo zawsze ten, co jedzie ostatni, jedzie najszybciej, bo musi dogonić całą resztę grupy. Oczywiście nie zachęcamy do łamania przepisów. Jeździcie przepisowo, mandaty są bardzo drogie.
Podsumowując, to było 7 częstych, a potencjalnie niebezpiecznych błędów początkujących i nie tylko początkujących motocyklistów. Myślę, że wielu z Was, naszych widzów, odnalazło się w tych przykładach, w tych historiach. Grunt to się nie zniechęcać, nabierać doświadczenie. Każdy kiedyś zaczynał, nikt nie był od razu asem i nikt nie był prawdopodobnie lepszy od Was na tym etapie.
Marquezem. Pamiętajcie o tym, że mamy nasz sklep nie tylko internetowy, ale stacjonarny odnośnie ubrań. Wbijajcie do naszego sklepu, na pewno coś dla Was dobierzemy na każdą pogodę. Wbijajcie na nasz portal, social media i w komentarzach dajcie znać, jakie błędy jeszcze popełniają początkujący i nie tylko.
I podzielcie się swoimi historiami, chętnie je poznamy. <laughs> Także trzymajcie się i do zobaczenia w sezonie. Ech, jak myślisz, Mayday? Trzyma się to kupy?
No, że będzie dużo cięcia. <laughs>
Nie, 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 jak, ej, poczekaj, poczekaj, masz mało doświadczenia.
A to kurwa zawsze tak.
Tutaj się pojawia się właśnie 7 błędów początkujących montażystów. <laughs>